No kochani, kolejny funny moment. Lecimy z koksem. O Jezus, moje uszy.
Dobra, spoko, nie muszę mrugać, to nie będę mrugać. Ale co?
O Jezus. Funny moment od wiadra. Dobra, lecimy. <laughs> Jezus, ten śmiech.
O! Jak to jest fajne, mogę to wziąć? I mogę to wziąć. O nie, ktoś mi dał suba teraz, jest dźwięk ze streamu, sorry.
To jest skręcony kark. SCP-173.
No tak, ja wiem.
Ja na 100% będzie mrugacz. Będzie mrugacz.
Hold left shift to run.
Na 100% mrugi.
Dobra. A coś ciekawego?
Mrugacz na 100% będzie.
Nie, niemożliwy do podniesienia dokument.
Mrugacz, na 100% mrugacz.
Coś cokolwiek. Joj. Smuci się wszystko. Ja naprawdę się czuję, jakbym to przegrywał raz.
Mrugacz.
A wiecie czemu?
Zgadywam mrugi.
Bo mam to poczucie, że jest to coś nowego.
Mrugacz. Zgadnę mrugacz.
Joj. Mam ten efekt tego. Surprise, motherfucker!
Mrugacz. O.
Ja wiem, że mam ten efekt.
O, zgadłam. <laughs>
Spoko loko, zaraz pozwiedzamy.
To jest śmieszne. <laughs> Jak się ustraszył. Sorry za odbicie, bo tutaj okno mi się odbija. Jak się wystraszył.
Takiego dźwięku chyba nie wydałem z siebie już od podstawówki chyba.
A się go wystraszył.
Ja pierdzielę. Ej, takiego dźwięku to ja nie wydałem z siebie chyba. Aż Jezu święty. Dostaję w mordę. Zawsze, za każdym razem, bo masz nastawiony praktycznie targeting na mnie. To jeszcze wtedy uciekanie miałoby sens, ale w tym momencie, jak ty cały czas masz taki...
Lubię tych strasznych rzeczy. Na przykład ten SCP.
Jezus, jak ty się tepuje! Blisko.
Troszeczkę jest ciemno.
Lewituje! Buzia! No dobra.
Troszeczkę jest taki ciemny.
Super glue. Strange bottle. Czemu ja się znalazłem w Pocket Dimension? Halo!
106.
Przewagą mrugacza jest to, że on potrafi działać w zaskoczeniu. A moją przewagą jest mózg.
Gdzie? Czujecie to? Czujecie to?
Zworka peryferyjna. Więc co to ja nawet...
Twoja stara to pióro.
<laughs> O, mocne. Aj, doktor Plaga.
Frajer!
Mówiłam, że złapie.
To nie jest frajer.
<laughs> Jak zgadł.
Gdzie jesteś?
Jak wiking się wystraszy.
No to bezpiecznie. Nie, dobra. Podsumujmy. Wróćmy najpierw tutaj. Nie, nie wróćmy najpierw tutaj. Zmieniam zdanie, jak skarpety.
<laughs>
Jebać frajera, co nam towar zabiera. Teraz jak wymiziać tego kurczaczka.
O, ostre słowa mówi Gabor. Subujcie kanał Gabor. Właśnie, subujcie go. Jest dobra morda. <laughs> Ach, święty Mikołaj.
A, to jest tu. No nie, to na pewno nie tutaj. O, właśnie ktoś chciał zobaczyć, co się dzieje, jak wkurzy się nieśmiałka.
Wpadnie pod ziemię.
Właśnie przypadkiem go wkurzyłem, on tam...
Wpadnie w podziemia. A nie, nieśmiałek się zbugował nieśmiałek.
Ktoś dał piękny komentarz na temat tego, jak go spróbuję znaleźć. Rzuć się na mnie już.
Nieśmiałek się zbugował.
Wiem, że to jest nieuniknione. Oboje o tym wiemy.
Nieśmiałek się zbugował.
O! Mam ten komentarz. Możesz biec, ale przed nim nie uciekniesz. Możesz stać, wtedy śmierć nadejdzie szybciej. Możesz krzyczeć, wtedy nikt cię nie usłyszy. Albo możesz milczeć i zginąć w objęciach ciszy.
Ło, czujecie to?
Rzuć się na mnie.
<laughs> Taki rymowanka.
O, Łazarzyk coś. Chyba jest zbugowany. Chyba się chłop zbugował. No już, Łazarzowi się po prostu żal zrobił nieśmiałka, więc powinien dokończyć zabawę, postanowił dokończyć zabawę za mnie. W ogóle spodobały mi się dłuższe odcinki, bo mogę więcej reklam wpakować.
Dz.
Mam w tym kurde Containment Breachu co najmniej 100 godzin. Około.
O, na 100% plaga wpadnie pod ziemię. Spadł.
No i dupa.
Spadnie. Plaga spadnie.
Co mam z tym zrobić?
Plaga spadnie.
Zapadł się pod ziemię, co jest?
O, mówiłam.
Dobra, nie wnikam. Nie wnikam. Plaga za to odpowiada, nie ja. Jakoś ich wyminiemy, zobaczycie. Jakoś ich wyminiemy, będzie drużyna Gabora Dębowej Tarczy.
<laughs> Oj, oj.
Mogę to iść pozwiedzać. Coś tu jest w ogóle. Nie, to są po prostu skały. O, jest ten potwór, czyli to nie są tylko oczy, czyli to jest potwór.
Ło, nie znam tego SCPK.
Macie potwora, którego się... Jak on biega? Ej, lewituje chłop. A i on się teraz tutaj skupia? Nie, gdzie on poleciał? <laughs> Ale on ucieka chyba przede mną. I tu jest ten kod potrzebny. Jezus. Chcę odejść na chwilę. Jaki on był?
9465. 9465. To jest niesprawiedliwe, on umie otwierać drzwi. Czy ja jestem w windzie z tym śmietnikiem? Nie. Zjeżdżamy do maintenance tunelu i tak, bo tam jest ten.
<laughs>
Tam jest 500. Ja pierdzielę. Jaki ukochany. Co, czemu ty taki jasny jesteś?
Jezus.
Dobra, to ja wam dziękuję gorąco za czaty, za oglądanie. Mówił do was Gabor. Żegna was Gabor i 106. Zapraszam na sociale do opisu. Pa, pa!
I się zdedował skubaniec, jak się pomachał na pożegnanie. Ale się zdedował. Gabor jest super chłopak. Subujcie jego kanał. Link będziecie mieli w opisie u niego na kanał. Także ja się żegnam, trzymajcie się, cześć, cześć.